Zegar dla naszego gościa. Dziękuję ślicznie. Tylko jedna kobieta. Z największą przyjemnością, proszę Państwa, zaproszę do nas pięć najpopularniejsze marki samochodów kupowanych przez lekarzy. Jest na zdrowie? Brawo!
Jestem niezliczony dzień konsumentów w Jeleniej Górze. To informacja dla osób spoza Jeleniej Góry.
Przeprowadzili przeróżne sądy na temat róży. Otóż, drodzy Państwo.
Toyota, Skoda.
O Jezu, kiedy Pani była u lekarza, Pani Jadwigo? No właśnie, no.
To ja może do przyjaciółki poproszę moją szwagierkę, która czysty przypadek jest bufetową. To najwięcej nalali wody, bo to najtaniej było.
W tym kraju to jest nasze ulubione hobby, lanie wody. To jest woda, dobrze. Na pierwszym miejscu woda. Dalej wąchamy. No cóżeż tam się mogło znaleźć w tej butelce? Specjalnie. Bardzo prosimy Elwirę, aby przebiła jeden z tych pięciu baloników i za chwilę okaże się... O! Prosimy o karteczkę, tak? Co mamy tutaj? Operacja. No, panie doktorze, mamy dla pana specjalny fartuszek, gumowe rękawiczki. Tak, zabieramy już to. Ten worek nie będzie potrzebny. Prosimy o założenie specjalnego fartuszka, tak. Otóż teraz mamy prośbę, aby te wszystkie wnętrzności, serce, płuco i tak dalej, trafiły na swoje miejsce. Od płuca, dobrze. Płuca są zdrowe, trafiają na swoje miejsce. Ja mam taką drobną sugestię, gdyby coś zostało, sprzedamy na Allegro. Co to jest, przepraszam?
Wygląda na serce i duże naczynia oczywiście, ale coś się zmieścić nie chce.
Ach, to jest narząd od miłości, tak?
Został pan doktor Andrzej Rojek. Panie doktorze, kapituła naprawdę miała ciężki orzech do zgryzienia, ale była przekonana, że ten kryształ trafia naprawdę w dobre ręce. Cieszymy się, że jest pan 17. zwycięzcą plebiscytu Człowieka Roku. Witamy w tak zaszczytnym gronie. Prosimy o więcej. Dziękujemy. Mam przytrzymać tą rękę. Daniel ma zrobić zdjęcia, bo powiedział, że to wręczenie ma nie trwać nanosekundy. Burmistrz Kaziów prosił, powiedział, że jeżeli Józef Sontowski nie zostanie człowiekiem roku, to on by chciał swoją nagrodę jemu wręczyć. Także bardzo proszę pana burmistrza.
Myślę, że ludzie potrzebują autorytetów, ludzie potrzebują wzorców. Dobrze jest, że potrafimy takich ludzi znaleźć wokół siebie. Myślę, że to jest siła tej naszej zabawy, tego przedsięwzięcia, że potrafimy znaleźć i dojrzeć w sąsiedzie, w lekarzu właśnie, w znajomym, w prezydencie miasta czy w samorządowcu człowieka, który robi coś więcej. Coś więcej niż nakazują po prostu obowiązki. Pan doktor Andrzej Rojek powiedział mi, nie, ja nie zasługuję na to, a tyle telefonów, co ja odebrałem, kiedy był jeszcze kandydatem, po prostu dzwonili jego pacjenci, mówi, to jest wspaniały człowiek, po prostu takich lekarzy nie ma, to już to jest w ogóle jakiś dinozaur.
Takim człowiekiem miłym, przyjemnym, porozmawiał, przyszedł, pogadał, wiem, o co chodzi, co, dlaczego. Umie podejść do pacjentów, po prostu jest taki życzliwy. No i człowiek się czuje inaczej, jak po prostu się do niego w ten sposób, jako do pacjenta lekarz zwraca, to się człowiek podbudowywuje normalnie.
I chcielibyśmy, żeby jak najwięcej takich lekarzy było. To jest taki lekarz chyba z powołania. Taki, jaki powinien być naprawdę.
Naprawdę nie wiem, co mam teraz powiedzieć. Nie spodziewałem się tego i przyznam szczerze, że się uszczypnąłem na pierwszy głos mówiący właśnie o moim nazwisku tutaj. Bardzo Państwu dziękuję. Postaram się nie zawieść zaufania, jakie mi okazaliście w ten sposób i robić wszystko tak jak dotąd.
Jeszcze raz prosimy o wielkie brawa! Oto bohater naszego plebiscytu. Po raz 17 pan dr Andrzej Rojek. Dziękujemy serdecznie. Czas dla fotoreporterów.
To jest rumba, to taniec bez słów, to melodia księżycowa, gdy te rumby się trzeba całować.
Bajki, nie chce wina ani fajki, Alibaba śpi, choć gra muzyka. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tu i tam, i tam, i tu. Obudź się, czarny Alibabo, razem dobrze będzie nam. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tu i tam, i tu, i tam.